Pandemia koronawirusa zaburzyła organizację zajęć tych szkolnych i tych pozalekcyjnych.
Pandemia w ogóle dzieci tak jakby zniechęciła w ogóle do nauki. E, obserwuję to z, nawet z wypowiedzi. Rozmawiam z moimi uczniami, że no najchętniej to wszystkie dzieci by zostały w domach.
Ale na szczęście tak się nie stało, bo w rekrutacji do szkoły muzycznej pierwszego stopnia dzieci udział wzięły.
Ku mojemu zaskoczeniu do naszej szkoły zapisało się trzydzieści dwie osoby, to znaczy złoży, zło, złożyli podania. Na egzamin wstępny zgłosiło się trzydzieści jeden. Jedna osoba nie dotarła.
dwadzieścia siedem osób uzyskało wymagane szesnaście punktów i zakwalifikowało się. Ile będzie wolnych miejsc w poszczególnych klasach, okaże się po zakończeniu tego roku szkolnego i po uzyskaniu deklaracji od wszystkich uczniów.
Od lat obserwuję, że klasa gitary wiedzie prym. Na drugim miejscu to jest fortepian.
Nie inaczej było podczas tegorocznej majowej rekrutacji. Zainteresowanie grą na tych instrumentach nie maleje, choć wybór jest duży.
Nic się nie zmieniło. Fortepian, skrzypce, gitara, perkusja, akordeon, klarnet, saksofon, flet poprzeczny.
Na tych instrumentach nauka odbywa się indywidualnie, a na zajęciach teoretycznych grupa liczy około trzynastu osób. Choć w mijającym roku szkolnym zajęcia w przewadze odbywały się na odległość, to dyrektor szkoły muzycznej uspokaja.
Ja bardzo jestem zadowolona ze zdalnego nauczania. Ja osobiście uczę przedmiotów teoretycznych, kształcenia słuchu i chóru i powiem, że w niektórych klasach to zdalne nauczanie przyniosło więcej lepszych, lepszych efektów. Było większe skupienie uwagi, a tym samym naprawdę oceny są dużo, dużo wyższe.
Najbardziej brakowało występów przed publicznością, które w kształceniu artystycznym mają duże znaczenie, chociażby w kształtowaniu scenicznego wizerunku czy pokonywaniu tremy. Uczniowie rozpoczynają zasłużone wakacje, a przy szkole rozpoczyna się budowa sali koncertowej.
Nareszcie, ja się bardzo cieszę, rusza inwestycja, jutro będziemy mieli przekazanie placu budowy i myślę, że no, wykonawca wywiąże się z, z wszystkich umów.
Jak będzie przebiegać budowa i jakie będzie tempo prac, czas pokaże. Po wakacjach uczniowie powrócą na zajęcia. Wszyscy z niecierpliwością będą czekali na nową salę, która z pewnością przyda się podczas obchodów jubileuszu pięćdziesięciolecia działalności Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Ostrowcu Świętokrzyskim.